Dodałem masę nowych dungeonów z powalonymi mobami i kozackimi itemami, a to dlatego, że przez kolejne dwadzieścia cztery godziny będę musiał przeżyć właśnie w tym świecie, odkrywając ogromne baśniowe struktury, jak i również najstraszniejsze zakamarki tej krainy. Widzę, że to zwykły lasek jest w sumie, bez jakichś większych tutaj zmian. O, dżungla, ty! To chyba co, będę musiał sobie zacząć tu od zebrania jakiegoś drewna. Widzę, że tutaj są krówki. Du- dużo zwierzątek chciałem powiedzieć, a tutaj jakaś struktura. Co to jest? To jest jedzenie? Ja nie wiem, czy tu są jakieś potwory, ja w ogóle nie mam pojęcia, co tutaj może się znajdować. W sumie, dobra, jedzonko sobie biorę na pewno tutaj. Tylko że nie do końca jestem właśnie pewien, co ja tutaj tak naprawdę mogę znaleźć i to mnie troszkę martwi. O, jakaś skrzynka. Dobra, tu jest coś do góry? <gasps> Też jest skrzynka, dobra. Okej, jedzonko samo, to, no dobra, no. Jakby tutaj zejść sensownie? No, chyba dobra, nie dam rady to inaczej. Co to jest, jakiś cmentarz? Biblioteczka, ale nie widzę, żeby tu coś było innego. Okej, tu nic nie ma. Nakopałem trochę stone'a na kamienne toolsy, a następnie dalej zacząłem rozglądać się za jakimiś rzeczami w skrzynkach. O! Żelazo! Latarnie i, i, i nici. Zróbmy sobie na, na pewno zrobimy sobie tarczę, żeby mieć jakąś tutaj obronę, chociaż podstawową. Wiaderko biorę? Lecę stąd, jest noc, słuchajcie, no niestety. Yy, muszę iść dalej, mimo że jest noc. Dobra, słuchajcie. Nie wiem, już jest, już jest, już jest, już jest dętka, już jest powoli dętka, cały czas moby mnie gonią. Tu, o, portal do, do Netheru ruiny. Nie wiem, potrzebował, nie wiem, jakieś jedzonko, bo mi się tak już kończy jedzonko. Ej, ty, ognisko jakieś. Dobra, pierdzielę, pierdzielę, pierdzielę ten portal, lecę tam szybko. Może będę mógł się zdrzemnąć. Villagerowie, o nie! O kurde! Nie wiem, czy oni tam mają łóżko, czy w ogóle ja na razie chcę tam iść. Tam jest villager zwykły uwięziony. Nie no, muszę go odbić. Dobra, dostał. Jeden leży. Drugi leży. Gdzie jest trzeci? Tutaj. O kurde, to jest Johnny! O nie, o nie, o nie! A, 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 zbił mi tarczę, zbił mi tarczę, zbił mi tarczę. O, okej, zabity. I jeszcze zombie. Villagera tutaj bierzemy. Jest tu coś ciekawego, jedzonko, jest tu, jest jedzonko, dobra. O, to się przyda. Uuu! Ty, ale fajne, fajne rzeczy. I zawijam, zawijam dalej. Ten szkielet na... Ej, co to jest, co to jest? Chciałem powiedzieć, że szkielet na pająku, ale dobra, tu jest coś widzę lepszego. Golem, dobra, coś dobrego. Okej, no i wieściak. Nie, najpierw chcę się przespać, najpierw idę spać. Jest łóżko. O, ale pięknie tu jest, jeszcze tam, tam pillagerzy są, okej. Yy, poniszczę to. Ja potrzebuję tutaj wszystko, co, co w ręce wpadnie, biorę. Komfort. Okej, zaraz to sprawdzę. Jakaś zupka. O! Protection cztery. Uuu, a solo drink jakiś, co to daje? Mogę to założyć? To jest takie koło! O kurde, dobra, bo mega szybko płynę. To będzie tutaj, w środku. Jest typowo domek, ale ładny też. Uuu, Mapa do czegoś! Byłem bardzo ciekawy, dokąd prowadzi mapa, którą znalazłem, dlatego bezzwłocznie udałem się w to miejsce. Ej, w ogóle jestem w takim biomie, gdzie jest taka praktycznie sama trawa. W ogóle nic tutaj nie widać, ale jest, kończy się, widzę to. Okej, tu, tu jest jakaś struktura. To wygląda jak jakiś wiatrak. Tutaj coś jest ciekawego? Ej, ty, spawner jakiś! Czego to jest spawner? Żab, aha! Jakieś jedzonko jest? Wezmę sobie na razie latarnię, bo to jest strasznie ciemno. O! Ej, co to jest? Co to jest? Ty! Yy, szybko. Co, jakieś duchy? Ej, o nie! Ała! Ała! Nic nie widzę! Muszę tam szybko wlecieć i zniszczyć ten spawner. Teraz? Teraz ten moment? Dobra, udało się. Co to było? Dobra, to chyba nic... O, skrzynka jakaś. O kurde, ile żelaza! Co tu jest? Ała, dostałem. Jest, zniszczyłem, zniszczyłem spawner. O, to najważniejsze. Ile jedzenia! O kurde, dobra, zaraz tu wrócę. Co tutaj jest? Jest tu coś jeszcze? O, światło, dobra. O, kolejne te. Biorę. Dobra, dobra. Weź sobie szybko teraz tak. Yy, crafting. Okej, jakaś zbroja lepsza. Yy, półtorej H P. Ups, kurczę. Trochę sobie kostkę skręciłem. Szukajmy dalej czegoś ciekawego. Może trafimy na jakieś zwierzęta tutaj jeszcze. Co to jest? Tysiąc bloków tam. Znalazłem tutaj, no dobra. No to lecimy tysiąc bloków tam. Uhu! Ciekawe, co tam znajdziemy. Jezus, dobra, dobra, ej, stop, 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 stop. Niedźwiedź. Witam. Ej, ała! Groźny! Okej. Ej, ty! On jeszcze... Ej, zginę, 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 zginę. Nie, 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 półtorej H P, półtorej H P. Na drzewa. Uczyli mnie w szkole, że jak niedźwiedź mnie goni, to na drzewo mam uciekać. Dobra, nikt mnie tak nie uczył, ale... Dobra, nie, muszę go zabić, nie, nie, nie. Zabity. Co to jest? Hair of bear. Włosy niedźwiedzia? Po co mi jego włosy? Czy ja mogę coś z tego zrobić? Eee, coś, to jest coś wartego mojego uwagi? Kurczę, chyba nie. Po tej sytuacji zacząłem kierować się w stronę, którą nakazywała mi poprzednio ujrzana tabliczka. Nie wiem, co to jest. Czy tutaj są jakieś e, może zwierzęta? Nie widzę za bardzo. W sumie, co by miało mieszkać w takim lesie? No tak na logikę jest shop pracz, okej. Dzień dobry! O, coś dajesz? On chyba... Ej, ty, bo temu się gały jakoś świecą. Nie no, znowu niedźwiedź. Dobra, jakiś ten dał ogon. Nie, nie, dobra, już mam dość tych niedźwiedzi. Powiem wam, że płynę i płynę i płynę i chyba te tysiąc kratek to jest to coś tutaj. Nie wiem w sumie, co to jest tak. To jest chyba jakaś wioska, jakiś dom to był? Jakaś chata. Safe haven, okej. Czy coś tutaj jest? Nic nie ma tutaj. Chlebek. Okej, chlebek się przyda. Przed chwilą powiedziałem, że ta wioska to chyba było te tysiąc bloków, ale nie. Chyba to jednak było to. Jo, jak zejście w dół, ale nie, dobra. Ja nie mam teraz czasu, ja nie mam, nie mam teraz czasu, bo zobaczyłem to, jakie to jest wielkie. Coś ciekawego, jedno żelazo, nic więcej, złoto. Zanim tam pójdę w ogóle, to jeszcze sobie, póki mogę i mam tutaj możliwość, wezmę trochę żelaza, zbiorę. No bo nie mam tej klaty, a jednak ta klata to zawsze coś dodatkowo. Dobra, lecimy. Od góry. Myślę, że jakoś od góry spróbuję tam wejść.
Boję się, żeby nic mi teraz na mordę nie spadło. U, ostrożnie. Aha, takie belki. Aha, dobra, dobra. No i spadł! O kurde! O kurde! Co, co to, co to było? Co to jest w sumie bardziej? O nie! O, jakaś zupa komfortu. Dobra, jestem nie do powstrzymania teraz. Albo do powstrzymania. Na spokojnie. No nie! O, szybko jem, szybko jem. Okej, wiem już, co tam jest. Spawner, muszę go zniszczyć w takim bądź razie. Spadł sobie. Jest, jest, jest. Dobra, tu już jest jaśniej. A, bo tu jest wylot świata, okej. Ile żelaza? Dobra, biorę od razu. Boj! No chyba sobie jaja robicie. Że z siekierką. Fantomy? Jakie wielkie! On latał na nim! Jakie ogromne to jest! Jest! Oni się biją sami. Co za dwa lungi. Ja pierdzielę! A! O, szybko. O, o. Dobra. Szybka akcja. No nie! Zniszczyłem! Jest! Nie. Kurde. Ach. Muszę, muszę, muszę tam szybko wlecieć i to zniszczyć. Nie! Kolejni się pojawili. Szybko. Tu. Hops. Okej, okej, okej. Kurczę, nie mam mojej wody. Dobra. Dead? Ile one mają H P? Jest. Zabite. Skrzynka. O kurde! Diaksy. Yy, książka. A! Półtorej H P! Jest, zabiję go. Głowa szkieleta, ale czy to mi się przyda? Raczej nie. Jeszcze z drugiej strony była skrzynka. O, tam. Zbierzmy sobie wodę. I uwaga! Oj, kurczę, tu gorzej, ale tak się jeszcze nie jest źle. Zróbmy sobie klatę i budki, żeby zawsze coś było lepsze. Musimy zobaczyć jeszcze jedną ostatnią strukturę, która tutaj gdzieś była obok, mianowicie zejście do podziemi. Jestem ciekawy, co tam się znajduje. Chodzimy. Nie mam pojęcia jeszcze gdzie, co tam nas czeka. No ale co? Musimy to sprawdzić. Zrobię jeszcze, jak mogę, złote jabłuszko. Może akurat się przyda. O, gdzie ja jestem? Tam widzę jakiś spawner. Dobra, wlatuję, od razu to niszczę. Nawet nie wiem, czego to jest spawner, ale lecę. Lecę po prostu, żeby to zniszczyć szybko. Tutaj też. Okej, zniszczony. Tutaj mam mieczyk, okej. Zabite, zabite. Yy, coś ciekawego tutaj? Nie, kolczasta zbroja. Tutaj. Pochodni więcej biorę. Jedzonko. Ja będę sobie w ogóle oświetlał tu, wiecie? Tu, gdzie już byłem, jak jest tyle pochodni w tych skrzynkach, to mogę sobie na to pozwolić. Co to jest? Jukebox? Że mi jest średnio potrzebny, bo nie mam płyty żadnej przy sobie. Co się tutaj znajduje? Nic tutaj nie ma? Okej, mo- można i tak. Czy zejście jeszcze niżej? Okej, tu widzę coś jest. Pająków. Okej. Nic ciekawego tutaj nie ma. O! Tarcza i plus cztery. A, mniej, to nie biorę. Co to jest? Jakaś potka. A mediki medicinal tincture. Yy, nie mam pojęcia, co to znaczy. Chyba trzeba zejść niżej w takim bądź razie. Coś ciekawego. Nic, tylko jedzonko. Spawnery. Uuu! Dwie perły. Spawnery. O!
Dobra, dobra, zabity. To jest zombie z tarczą. Widzę, że tu coraz chyba niżej, to coraz trudniej będzie. Znowu ta, to coś. Jakieś takie laboratorium? To dźwignią uruchamia? Chyba nie. Zejście jeszcze niżej. Dobra, może najpierw szybko tu polecę. Szybko, dobra. No nic nie ma tu ciekawego. No kurczę, mi pochodni zaczyna brakować. To schodzę jeszcze niżej. To, to są za sz-, to są szkielety? Nie, są slownessa jeszcze. Ej, wypiję tą potkę. I nic mi to nie dało. Co to jest za potka? Dobra, myślałem, że to jest jakaś dobra potka, a to się okazuje, że nie. Szybko. Oświetlam. Dobra. O, ale szybko jest. O, przeleciałem dalej. O, tutaj jest coś. O kurde! Buchnij. Brawo. Serio tu nic nie ma? Ilu tu jest spawnerów? Dobra, jednak coś tu jest. Yy, jabłko złote. Git. Dwa złote, dwa złote jabłka. Widzę, że tu jest jeszcze jakiś... Ale się mi trafiło. Dobra. Yy, coś ciekawego? Nie, nic nie ma tu. Dobra. Jakieś wazony? Nie no, nic tu nie ma. No dobra, cmoknijcie mnie w trąbkę. Idę na powierzchnię.